I oto w życiu tych vlogów za dużo nie nagrał, więc myślę, że największa pora, żeby to w końcu zmienić. I w dzisiejszym odcinku posłuchajcie, bo muszę wykonać 3 zadania. No nie będą fajne one dla mnie, od Wojana, czyli od siemano soczysty kolano, prawie żem się aż wywalił. No i przed chwilą, jak obejrzałem sobie filmik od Wojtka, który wam zresztą pokażę na tym odcinku za moment, no to włosy mnie o dęba stanęli, tak o. Szczerze mówiąc, no będą dwa wyjścia ze strefy komfortu, no i wyjście z domu przede wszystkim. Nie ma już odcinka przed komputerem. Jeżeli chcecie więcej takich typu filmów na zewnątrz i tak dalej, vlogów typowo, to napiszcie w komentarzu. Zostawcie kciuka w górę, nie wiem, 3000 łapek w górę pod tym filmem. Będzie następny, może zadanie od jakiegoś innego Jupitera. Zobaczymy. Za moment wam pokazuję pierwsze nagranie od Wojana. Usłyszycie pierwsze zadanie, co muszę zrobić. Zanim jeszcze to zasubskrybuj też kanał. O, tu jest czerwony przycisk od suba. Wciśnij go, bo wbijamy 150 koła. A na 150 tysięcy odcinek z subskrybentem, widzem kanału. Zachęcam, serio. Na środku ekranu jeszcze wyświetlam ostatnią obserwującą osobę z Instagrama, ale tu słońce świeci dzisiaj. Jak chcesz się tu pojawić, to wystarczy, że mnie zaobserwujesz. Link w opisie, nie przedłużam już w sumie. No i posłuchajcie, co oto ten młody człowiek, znaczy starszy ode mnie, <laughs> ma mi do przekazania. Słuchajcie teraz Wojana.
Siemano, poprosiłeś mnie o 3 wyzwania, więc bardzo chętnie ci je dam, ponieważ lubię dawać wyzwanka. Mam nadzieję, że je wszystkie wykonasz. Słuchaj, pierwsze zadanie. Słyszałem, że nie lubisz mandarynek, więc musisz zjeść całą mandarynkę. Nie jeden kawałek, nie dwa kawałki, a calutką mandarynkę. To będzie trudne, ale trzymam kciuki za ciebie.
Dobra. Przyjechałem właśnie po jedną mandarynkę, mniej więcej taką, wydaje mi się, że będzie git. Ogólnie naprawdę, ja nienawidzę mandarynek i jak mówiłem na początku odcinka o wyjściu ze strefy komfortu, to chodziło mi właśnie o to. No powiem ci, Wojan, że tak średnio, średnio z tą mandarynką. Dobra, no zaraz będziecie widzieli moją reakcję, jaką będę miał mimikę twarzy, o, przy jedzeniu tego. A widzimy się za moment.
Mandarynka.
Ojejku, ja czuję, że nie jestem w stanie tego zrobić. Mogę się poddać na przykład?
Nie.
Widzisz? Dobra, przecież ja nigdy w życiu nie zjadłem mandarynki. Za dzieciaka, jak kiedyś to powąchałem, to powiedziałem sobie, no że no Łukasz, nie ma szans, żebyś to kiedyś zjadł, a teraz muszę to zrobić, no bo jak zadanie, to zadanie. Przecież ja nawet tego nie potrafię roztworzyć. Dobra, co? Nie, już nieważne. O Boże, ale to jest niedobre.
<laughs> Nie płacz.
Prawie zwróciłem. Ojejku. Zróbmy tak, że to będzie ostatni kawałek.
Nie, całą. Całą.
Nie, no.
Miałeś zjeść całą. Miałeś zjeść całą.
Woda z ogórów, sok z buraków, mandarynka, no dajcie spokój już.
Dotrzymujemy słowa. Nie, no musisz całą.
Ja się gorzej stresuję niż mieliby mi krew pobierać. Od igły. Dobra, ostatni kawałek już.
Przepraszam.
Ojejku. Cała zjedzona przeze mnie. Pierwsze zadanie, wydaje mi się, chyba najgorsze, zostało wykonane. Zaraz widzimy się już przy kolejnym.
Drugie zadanie to weź jakąś losową osobę, zagraj z nią w kamień, papier, nożyce i wygrana osoba decyduje, czy kąpiesz się w jeziorze, czy na myjce.
Przejdźmy zatem do zrealizowania drugiego zadania. Zagram sobie teraz papier, kamień, nożyce z operatorem kamery. Zobaczcie sobie. No i wydaje mi się, że...
Dziękuję.
<laughs> Dobra. Zwycięzca tego pojedynku wybierze, czy będę musiał wykąpać się w jeziorze, czy na myjce po prostu. Okej, dobra, jesteś gotowa? Do jednego?
Gotowa.
Miej drugą rękę gotową, żeby było widać bez żadnego oszustwa.
Robimy na 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Okej.
Okej. Raz, dwa, trzy.
Jeden punkt dla mnie.
Nie, do jednego graliśmy. No więcej nie, okej.
A, myślałam, że do trzech.
No także zdecyduj od razu przed kamerą. Czy zróbmy tak, że ja po prostu ciebie pokażę, no i zdecyduj, czy kąpiel ma być w jeziorze, czy na myjce.
A gdzie byś chciał?
Ja bym chciał na myjce.
Chciałbyś na myjce?
<laughs> Tak.
Serio?
No serio.
Jedziemy nad jezioro, zapraszam.
O, <laughs> nie. Dobra, no to widzimy się za moment. Będzie kąpiel w jeziorze, a jest wrzesień, no i za ciepło to nie mamy.
To co, Aureox? Co taki smutny idziesz? Co się dzieje?
Muszę się wykąpać, a jest zimno na dworze.
Ale słuchaj, są plusy. W końcu się wykąpiesz. Pokaż, w którą stronę zmierzasz. Pokaż, pokaż.
Idę nad jezioro, do zimnej wody.
Tak jest.
A co najgorsze, jestem jeszcze w aktualnej chwili chory, czyli boli mi gardło.
Nie tylko w aktualnej chwili.
No, <laughs> boli mnie gardło, jestem przeziębiony. Czuję, że po tym odcinku będzie taka miesięczna przerwa od YouTube'a. A oby nie, oby nie. To już się przebrałem i nie jestem gotowy do tej kąpieli. Pokaż jezioro. Pokaż zimność tej wody. Nie, no to jest po prostu...
On przesadza. Zobaczcie, jakie mamy ładne słoneczko.
Ja sobie sprawdzę, to będzie taki pierwszy check tej wody. I no jest zimna, po prostu bardzo zimna. Plus jest taki, że mam grube spodnie, no ale koszulka to już gorzej, bo jest z krótkim rękawem. No dotknij sobie sama wody i... <laughs> Nie.
Pomogłam mu.
Tak nie można, muszę się samemu przyzwyczaić do niej. Już jakieś pierwsze kroki zrobię. Nie. Ojej, ale jest zimna, strasznie. Tu będą serio takie cięcia, nie? Bo nie jestem w stanie...
Zostawiamy łapki w górę za to zadanie, serio.
Nie jestem w stanie jakby od razu się zamoczyć, bo czuję, że będzie ze mną no źle, jeżeli tak zrobię, nie?
<laughs>
Nie, nie, serio, nie oblewaj mnie, bo jest zimna i to tak bardzo, bardzo zimna. Obiecuję, że jest zimna. Nie oblewaj mnie, a... Nie, nie, nie.
Próba numer 2.
Teraz może trochę dalej. Na szczęście umiem pływać, gdyby co, jakby tu był jakiś spadek, więc nie ma co się przejmować. Ej, dobra, w sumie nie jest najgorzej.
Zrobił to.
Udało się, to było przedostatnie zadanie i zaraz widzimy się przy ostatnim już.
No i ostatnie zadanko, takie myślę, że lajtowe na sam koniec. Słuchaj, mordko, masz 3 szklanki z losowymi napojami, nie wiesz, jakie to napoje. Wybierasz jedną szklankę, bierzesz z niej łyk i jeżeli zgadniesz, co to za napój, to wygrywasz nic. A jeżeli nie zgadniesz, to wygrywasz, mordeczko, szklankę cytryny, w sensie szklankę soku z cytryny. Więc życzę Ci powodzonka, trzymaj się, eluwa.
Dobra, ja już jestem w sklepie i lecę powybierać coś Aureoksowi do soczków, przepysznych soczków. Także no nie będzie miał zbyt dobrego napoju. <laughs> Postaram się wybierać to, co najgorsze. Ale muszę mieć jedną dobrą rzecz. Powiedział, że chociaż jedna ma być taka, którą lubi. Wchodzimy na dział napojów. No i będę wam pokazywać, co mu tutaj nawybieram. Także okej, ja mam już pomysł na pierwszą rzecz. Coś zdrowego, czego na pewno też nie lubi. 100% nie lubi. Zastanawiałam się nad sokiem pomidorowym, bo są tutaj soczki pomidorowe, a sokiem z buraków i wygrał sok z buraków. <laughs> Także aureoks. <laughs> Zastanawiam się nad następną rzeczą. Sok z groszku, tylko nie wiem, czy tutaj jest właśnie jakiś sok, czy coś tego typu. Albo <laughs> woda z ogóreczków. No nie wiem, zastanowię się, czy jeszcze będę taka okropna dla niego. Spotkałam tutaj fanów, pomachajcie. Znają Wojana, tak? Znają Wojana. Aureoksa nie, ale zostawiliście subika? Tak, tak. Okej, super. To możecie pomóc mi wybrać jedną rzecz. Zaraz wam powiem, co dalej. Janek i Emilka postawili jednak na ogóreczki. Także co, bierzemy ogórki, nie? Tak. Myślicie, że da radę to wypić? Wy byście spróbowali? Jakby trzeba było. Jakby trzeba było, okej. No, aureoks to nie mój pomysł. Nie wiem, czy aureoks lubi mleko, ale postawiliśmy na mleczko czekoladowe. I to już ostatnia rzecz, to będzie dobra, więc no zobaczymy, czy będzie mu smakowało.
Dobra, no to przyszła teraz pora na ostatnie zadanie. W sumie tego najbardziej chyba się boję zaraz po zjedzeniu mandarynki. Mam przed sobą trzy napoje, będę miał w sumie i jeden muszę wybrać, który będę chciał wypić. Jeżeli odgadnę, co to będzie, to wygrywam nic, tak jak powiedział Wojan. A jeżeli nie zgadnę, no to mam do wypicia wyciśniętą cytrynę i chyba że nie będzie tej cytryny, to po prostu wypiję jedną z tych dwóch złych rzeczy, które pozostaną. Widzimy się za... A nie, jeszcze muszę sobie zasłonić oczy, tak?
Tak, mamy dla Ciebie taką specjalną opaseczkę, proszę bardzo.
Zaraz. Fajna taka różowa. Dobra.
Taka męska jak aureoks. <laughs>
Okej.
Dobra.
Zasłoń dobrze oczy, musimy sprawdzić.
No serio, już nic nie widzę, naprawdę.
Nie podglądasz? Nie podglądasz. Dobra, dobra, nie będzie nic widział. Okej, no to ja przygotuję napoje, muszę je przynieść. I za chwilę będziesz wybierał.
Dobra.
Okej, widzowie, tak jak widzicie, napoje są już przygotowane. Widzieliście je wcześniej. I teraz nadajemy numerki. Numer 1, numer 2 i numer 3. I aureoks. Wybieraj, wybieraj. Czego chcesz się napić?
Dobra, to ja powiem to, co mi serce podpowiada, tak będzie taka szybka decyzja. Chciałbym środkowe, czyli to jest chyba numer 2, tak?
Tak, <laughs> numer 2. Jesteś pewny, tak?
Dobra, dawaj. No tak, no dawaj. Tylko żeby to nic ostrego nie było, bo nie dam rady chyba. Okej.
Sok z mandarynek.
Serio?
<laughs> Nie.
A, to bym jeszcze wypił.
Okej, nie wiem, czy zatknąć nos.
Nie, bez tego.
Nie, to tak mi...
Bez.
<laughs> Dobra, jednak śmierdzi.
No, fajnie.
Okej, pijemy.
No, gdzie masz tą słomkę? Jejku. Ale to jest obrzydliwe. To smakuje jak pomidorówka, naprawdę. Nie wiem. O, ja.
No jak myślisz, co to? Co to jest?
Taka pomidorówka. No nie wiem, czy to jest pozostałości po obiedzie taka pomidorowa typowa? W sensie strzelam, że to jest po prostu zupa pomidorowa. No, wydaje mi się, że po tobie mógłbym się tego spodziewać.
Nie! To nie jest zupa pomidorowa. Przegrałeś, dlatego dostajesz karę.
A co to było?
Sok z buraków. <laughs>
Serio? A tu blisko byłem i tak.
Gdzie blisko pomidor, a burak, ty?
Przecież to i to jest czerwone.
Ty jesteś taki burak.
Dzięki.
<laughs> No dobra.
Dobra.
Dostajesz karę, ale zapomniałam kupić cytrynę.
No dobra, to niech będzie to drugie złe, ale żeby to nie było gorsze od tego.
No tak, to drugie złemu dajemy, moi drodzy. Nie dostanie dobrego.
Nie no, jak teraz odgadnę to, że mogę dostać to dobre. Tak? Się umówmy.
Jak odgadnie. I dostaję to kolejne złe.
No dobra.
<laughs> Będziesz pił ocet.
No na pewno, przecież to mi gardło wypali.
<laughs>
No idzie.
Pij. No pij.
Ojejku, ale ostre.
No, jak myślisz, co to jest?
Oje. Samą sól czuję. Ale wyczułem też ogórki. O, mam zbyt dużo ogórków w skrytce. Z takich konserwowych i nie tylko. Żeby tego nie wyczuć, to jest niemożliwe. To są ogóry, naprawdę.
To jest woda z ogórków, tak.
Ogórki. Woda są, no tak, tak.
Chcesz teraz to dobre? Chcesz teraz to dobre?
No tak, udało mi się to odgadnąć. W sensie to było łatwe.
Dobra. Zobaczymy, czy łatwe, czy to dobre odgadniesz, okej?
No dawaj. Ale czemu pijesz?
Skąd wiesz?
No bo słyszałem.
Na pierwszy taki smak to jakby takie kakao typowe, serio. Ale mam też wrażenie, jakbym pił te płatki, w sensie jakbym pił mleko, które było zrobione z płatkami czekoladowymi, czyli takie typowe mleko czarne, ale nie wiem, czy to istnieje w ogóle. Mleko czekoladowe może być? Ja zawsze piłem mleko białe. Krowa też takie daje. Nie no, daj jeszcze raz. Nie pij, no, to jest moje. Nie dać. Czuję, że to w kartoniku chyba jest. Nie no, dla mnie to jest takie mleko czekoladowe.
No, chociaż jedną rzecz udało ci się. A nie, bo ogórki też zjadłeś.
Dwie rzeczy.
Chodź, jednorożcu, różowy, mleko czekoladowe na poprawę humoru.
Ojejku.
Większość już wypiłam, więc... <laughs>
Haha, fajnie, no dobra. Tak więc to będzie na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, czy chcecie więcej vlogów. To było serio najmocniejsze zadanie, przez to, że musiałem wypić o właśnie tą oto wodę z ogórów korniszonów jakiś z papryką. <laughs> Trzymajcie się, na razie.